Witajcie! Zapraszam Was na kolejną lekcję matematyki. Tym razem nauczymy się odczytywać godziny na zegarze. Każdy zegar składa się z tarczy, wskazówki krótkiej, to jest wskazówka godzinowa, i wskazówki długiej, ona wskazuje nam minuty. Na tym zegarze krótka wskazówka pokazuje nam na siódemkę. Długa wskazówka jest na dwunastce. Zawsze, kiedy długa będzie na dwunastce, to oznacza, że jest pełna godzina. W tym wypadku jest równo godzina 7:00. Mija godzina, zobaczcie, mijają minuty. 7:15, 7:30, 7:45 i mamy godzinę równo ósmą. Co się wydarzyło? Krótka wskazówka pokazuje nam godzinę ósmą. Długa jest na dwunastce. To oznacza, że jest równo godzina ósma. To samo dzieje się na tym zegarze. Zobaczcie, krótka jest na ósemce, długa na dwunastce. Jest dokładnie godzina ósma. Godziny zapisujemy skrótem godz, kropeczka na końcu. To oznacza godzina. Godziny możemy zapisać na trzy sposoby. Z tymi sposobami spotkacie się na waszych zegarach, które macie w domu, w podręcznikach, w ćwiczeniach. Wszystkie trzy sposoby są poprawne. Można zapisać 8, dwukropek 00, godzina ósma lub ósemka, jedna kropeczka i dwa zera, godzina ósma lub 08, to jest przeważnie na zegarach cyfrowych, dwukropek 00. To również oznacza, że jest godzina ósma. Wszystkie trzy zapisy są poprawne. Jeżeli mam godzinę ósmą i chcę Wam powiedzieć na przykład za 2 godziny pójdę na spacer. Od godziny ósmej muszę teraz dodać 2 godziny. Będę przesuwać Wam wskazówki minutowe. Minęła, zobaczcie, jedna godzina, czyli jest teraz dziewiąta. Mija druga godzina i jest równiutko dziesiąta. Jeżeli do ósmej dodam 2 godziny, jest godzina dziesiąta. Teraz przykładowo jest godzina dziesiąta. Obudziłam się 4 godziny temu, więc teraz od dziesiątej muszę odjąć 4 godziny. Nie dodaję, czyli wskazówki nie idą do przodu, tylko wskazówki idą do tyłu i spróbuję odjąć. Wy już potraficie liczyć do 10 i wiecie, że 10 odjąć 6, odjąć 4 równa się 6. Zobaczcie, 4 godziny temu. Cofam się, minęła jedna godzina, jest dziewiąta.
2 godziny temu była ósma. 3 godziny temu była siódma. 4 godziny temu była szósta. Mam na zegarze krótka wskazówka, pokazuje nam szóstą, długa pokazuje nam na 12, czyli jest dokładnie 6:00. Jeżeli chcę teraz powiedzieć, za godzinę jest równo szósta. Za godzinę zjem śniadanie. Do godziny szóstej muszę dodać jedną godzinę. Przesuwam wskazówki. Za godzinę jest równo siódma. Podobne zadanie chcę, abyście wykonali w waszych zeszytach z matematyki. To jest w podręczniku na stronie 33, zadanie drugie. Proszę, żebyście w swoich zeszytach z matematyki przepisali zdanie, które macie w zadaniu drugim i spróbujcie to policzyć. Dostaniecie link do zegara interaktywnego, możecie się nim posługiwać jako model, na którym będziecie obliczać godziny. Jest 7:00. Za 2 godziny będzie godzina, wiecie już która? Sprawdzimy wspólnie na zegarze interaktywnym. Jest godzina 7. Za 2 godziny, czyli zobaczcie, do 7 muszę dodać 2 godziny. Mija jedna godzina, jest równo ósma. Mija druga godzina, jest która? Dziewiąta. Więc proszę, żebyście w ten sposób uzupełnili brakujące godziny, które są tu w niebieskich kwadracikach. Przepiszcie w zeszycie z matematyki te 4 zdania, obliczając, która godzina będzie i która godzina była, zobaczcie, 2 godziny wcześniej, czyli tu, jeżeli jest 2 godziny wcześniej, muszę cofnąć wskazówki zegara albo od 12 odjąć 2 i wyjdzie Wam, która godzina powinna być zapisana. Życzę Wam powodzenia, myślę, że poradzicie sobie z tym zadaniem. Czekam na Wasze zdjęcia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.